Witam wszystkich widzów w kolejnym wideo odcinku artofsale.com.pl. Dzisiaj nadajemy z Centrum Handlowego Plaza w Poznaniu. Ja nazywam się Michał Lisiecki i zapraszam na dzisiejszy odcinek, w którym będę mówił o regule dowodu społecznego. Czym jest reguła dowodu społecznego, jeżeli chodzi o ludzkie zachowania i jeżeli chodzi o sprzedaż? W kilku słowach. Jeżeli jakaś grupa ludzi podejmuje jakieś konkretne działania, na przykład robi zakupy w jakimś konkretnym sklepie albo kupuje jakiś konkretny produkt i jest tych ludzi bardzo dużo, no to inni ludzie, którzy kierują się w swoim życiu zasadą, jeśli inni tak robią, to ja też to będę robił, to robią dokładnie to samo. Czyli dla nich dowodem, że coś jest dobre, jest to, że wiele ludzi, czy wiele osób, czy wiele grup społecznych kupuje dany produkt, czy zachowuje się w określony sposób. W takim centrum handlowym, w jakim teraz jesteśmy, tą regułę dowodu społecznego można zaobserwować nieomalże na każdym kroku. Wszędzie, gdzie ogłasza się, a jest tych ogłoszeń tutaj bardzo dużo, że coś jest bestsellerem, że ktoś sprzedał milion, na przykład, nie wiem, milion jakichś produktów, na przykład książek, że coś jest bestsellerem z listy New York Timesa, no to to wszystko oddziałuje na ludzi właśnie metodą dowodu społecznego. No bo jeżeli weźmy na przykład książki, jeżeli coś jest bestsellerem, jest napisane, że jest na książce, że jest bestsellerem, no to oznacza, że dużo ludzi ją kupiło. Jeżeli dużo ludzi ją kupiło, no to w domyśle jest to rzecz dobra, no bo gdyby nie była dobra, to kto by to kupował? Nikt. Więc jeżeli dużo ludzi ją kupiło, równa się, jest to produkt dobry. No i teraz cała grupa naśladowców, klientów naśladowców, którzy też kierują się w swoich decyzjach zakupowych opinią innych, uzna taką książkę również za wartą kupienia tylko dlatego, że kupiło to bardzo wiele osób. Spójrzcie, jaki dzisiaj mam na sobie t-shirt. Dzisiaj ubrałem się w t-shirt z Gwiezdnymi Wojnami. Jest to oczywiście jak najbardziej reguła dowodu społecznego, to co przedstawiają Gwiezdne Wojny. Tam jest, one istnieją od 1977 roku i generalnie liczba sprzedanych egzemplarzy filmów, liczba sprzedanych płyt DVD, kaset wideo jest ogromna. I oni mogą naprawdę powiedzieć o sobie, że są bestsellerem, że Gwiezdne Wojny to bestseller, bo lekko licząc, nie muszę sięgać do żadnych źródeł sprzedanych filmów, sprzedanych jakichś tam gadżetów z filmów, sprzedanych t-shirtów z filmu. Pewnie są miliony. A gdyby to przeliczyć na dolary, to pewnie wyjdą jakieś grube miliardy dolarów. Zdaje się, że 12 miliardów dolarów Gwiezdne Wojny zarobiły na wszystkich gadżetach, które się ukazały jak dotąd, a 8 miliardów dolarów zarobiły na filmach, które się ukazywały od 1977 roku. Także oni naprawdę mogą sobie powiedzieć, że są bestsellerem. Natomiast gdyby chcieć iść trochę na skróty, to można za pomocą naklejki czy etykietki na produkcie bestseller, czyli tej reguły dowodu społecznego, można przekonać ludzi, że towar, który tak naprawdę nie schodzi, albo towar, który nie jest tak naprawdę bestsellerem, żeby go ludzie kupowali. Ponieważ tak naprawdę, jeżeli w jakimkolwiek sklepie tutaj jest naklejka bestseller na jakimkolwiek produkcie, to automatycznie nie ma obok informacji, ile z takiego produktu sprzedano, czy ilu klientów kupiło dany produkt. Nikt takich danych od handlowców, od sprzedawców czy od sklepów nie wymaga. Więc musimy się tylko kierować tą informacją, że jest to bestseller. A czy to naprawdę jest bestseller, czy nie? Tak naprawdę nie wiadomo. Być może jest to właśnie taki towar, który słabo schodzi albo mamy go za dużo na magazynie, a chcielibyśmy trochę podkręcić sprzedaż akurat tego konkretnego produktu z różnych przyczyn. Bądź to tak na przykład, jak mówię, zalega nam na magazynie, bądź to producent obieca nam jakiś bonus, jeżeli sprzedamy większą ilość towaru. No to naklejamy naklejkę bestseller. No i bardzo proszę, ludzie, którzy kierują się w swoich sądach zakupowych czy decyzjach zakupowych decyzją innych ludzi czy opinią innych ludzi, taki towar będą kupować tylko dlatego, że jest na nim napisane bestseller. Inny przykład, kiedy można zastosować regułę dowodu społecznego, to jest bardzo często to w centrach handlowych właśnie widać. Odwiedza nas 10 milionów ludzi rocznie. No to jeżeli odwiedza was 10 milionów ludzi rocznie, to pewnie jesteście dobrym centrum handlowym. No bo gdybyście byli złym centrum handlowym, to nie odwiedzałby was pies z kulawą nogą albo jakieś tam smutne osoby by się tylko pałętały gdzieś tam z rzadka po wnętrzu. Ale jeżeli odwiedza was 10 milionów osób, no to dobrze o was świadczy. I w tym momencie wkracza reguła dowodu społecznego. Jeżeli odwiedza was dużo osób, dobrze o was świadczy i jesteście dobrym centrum handlowym, przyjdę i ja. I takie osoby, które kierują się właśnie zasadą dowodu społecznego, czy opinią innych ludzi o różnych rzeczach, też będą, jakby dołączą się do tego, no nie wiem, owczego pędu, czy dołączą się do tego tłumu, który w jakiś sposób określony postępuje. Jeżeli jakiś sklep obwieści, że sprzedał 10 tysięcy sztuk jakiegoś produktu, no to ten produkt ma duże szanse na jeszcze większą sprzedaż na zasadzie kuli śnieżnej. Dużo ludzi myśli, że on jest dobry, bo dużo ludzi myśli, bo myśli, że dużo ludzi ich kupiło. Jeszcze raz. Dużo ludzi myśli, że ten produkt jest dobry, ponieważ dużo ludzi wcześniej go kupiło. A tamci kupili go dlatego, że myśleli, że produkt jest dobry, bo dużo ludzi go kupiło. I tak dalej, i tak dalej. To jest taka sama napędzająca się maszyna. Teraz uwaga. Na kogo nie działa reguła dowodu społecznego? Na ludzi, którzy lubią się otaczać rzeczami ekskluzywnymi. Wszelakich snobów lub aspirujących do miana bogaczy, na nich reguła dowodu społecznego nie działa, ponieważ oni nie chcą mieć czegoś, co jest masowe, nie chcą mieć czegoś, co kupiło milion osób. Oni chcą mieć coś, co wyprodukowano na przykład w 10 egzemplarzach. Na przykład jakiś luksusowy samochód, który wyprodukowano właśnie w 10 egzemplarzach, będzie dla nich bardzo silnym bodźcem do zakupu. Te 10 egzemplarzy, że jest tego mało.
Bo oni będą mogli przy grillu ze złota i diamentów znajomym pokazywać, zobaczcie, oto mój samochód, którego jest tylko 10 sztuk i nikt więcej, tylko 10 osób na świecie będzie taki samochód miało. A jak ktoś powie, a ja mam Volkswagena, którego wyprodukowano w 100 milionach egzemplarzy, to parskną uśmiechem w twarz, bo dla nich to nie jest żaden prestiż. Także pamiętajmy, że jeżeli chcemy, to musimy oczywiście w swoich decyzjach biznesowych kierować się taką informacją, do kogo chcemy uderzać, do jakiego rodzaju klienta chcemy kierować naszą ofertę. Jeśli ma to być klient masowy, czyli taki właśnie masowy naśladowca, że on będzie naśladował ludzi, którzy zrobili coś takiego samego przed nim, to okej, to możemy z ofertą na zasadzie reguły dowodu społecznego do takich klientów uderzać. Możemy startować do nich z taką ofertą. Natomiast jeżeli zależy nam na klientach ekskluzywnych, bogatych, którzy w domyśle lubią otaczać się dobrami rzadkimi, ekskluzywnymi, to raczej tutaj odradzałbym stosowanie reguły dowodu społecznego z tych powodów, dla których przed chwilą powiedziałem, że przy grillu ze złota i diamentów oni nie będą w stanie się pochwalić, że ma coś na ręku, czy ma coś na sobie, czy stoi mu w garażu coś, co wyprodukowano w małej liczbie egzemplarzy i kupiło to bardzo niewiele osób. Także pamiętajmy o tym, jeżeli będziemy chcieli stosować regułę dowodu społecznego. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Z tej strony Michał Lisiecki. Pozdrawiam, żegnam się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!